Na co dzień opisują rzeczywistość na łamach Czasu Chojnic i Gazety Pomorskiej. W każdy wtorek na antenie Radia Weekend mówią też, co o tej rzeczywistości sądzą. Poranna kawa w WeekendFM, czyli cotygodniowy komentarz dziennikarzy z regionu.
Andrzej Drejch, Radio Weekend. Zapraszam punktualnie o 9:15.
Witam serdecznie. Moimi gośćmi dzisiaj na kawie porannej w WeekendFM jest Maria Eichler, Gazeta Pomorska i Michał Rytlewski, Czas Chojnic.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Mam satysfakcję, ale radości nie mam, bo ta sprawa nie powinna się odbyć. Tak Stanisław Skaja skomentował wyrok sądu z 21 września, czyli nie tak dawno został on wydany w Gdańsku przez Sąd Okręgowy, a dotyczy złożenia oświadczenia lustracyjnego, którego IPN uznał, że Stanisława Skaję IPN uznał za kłamcę lustracyjnego. Jest to jakaś satysfakcja, ale radości nie ma.
Trudno mieć radość, trudno odczuwać radość w sytuacji, kiedy przez 2 lata żyje się w niepewności, jak to się wszystko skończy. A zajmując takie stanowisko, jakie zajmuje Stanisław Skaja, tym bardziej człowiek musi odczuwać coś w rodzaju obawy. Nie tylko dlatego, że jest zagrożenie utratą tego stanowiska, ale chodzi o to, że w opinii społecznej no, odbiór, posądzenie w ogóle kogoś o to, że złożył nieprawdziwe oświadczenie, no naraża naprawdę na szwank.
No, przypomnijmy, że wszyscy samorządowcy są jakby zobligowani przez prawo do składania oświadczeń lustracyjnych i do tego, aby w tym oświadczeniu zawrzeć informację, współpracowałem bądź nie z tajnymi służbami w czasie PRL-u.
Tak, tak jest.
Michał, zająłeś się dogłębnie tym tematem, zdaje się.
Ja towarzyszyłem <laughs> staroście podczas ogłoszenia wyroku i na ostatniej rozprawie.
No to się poświęciłeś.
Rzeczywiście nerwy, widziałem starostę bardzo zdenerwowanego, widziałem jego ulgę po tym wyroku, ale ja chyba bym się zgodził z tym, co on powiedział po wyjściu z sali rozpraw, że tego procesu chyba nie powinno być. Ale nie chodzi mi tu o taką prawdę obiektywną, tylko o to, jak zachował się podczas tego całego procesu IPN. Słuchałem mowy prokuratora z IPN-u, jego oskarżenia. Tam nie było żadnych dowodów na współpracę, były tylko poszlaki. Zresztą sędzia w wyroku powiedział, że na podstawie poszlak i to jeszcze tak niespójnych nie może wydać wyroku skazującego starostę za złożenie fałszywego oświadczenia lustracyjnego. Jakoś mi ten cały proces starosty nie wyglądał obiektywnie, przynajmniej chociażby jeśli chodzi o stronę tą oskarżyciela.
No IPN okrył się taką niechlubną sławą w wielu wypadkach. W naszym regionie można by wspomnieć chociażby Tadeusza Zaborowskiego, wicestarostę Tucholskiego, który też został oskarżony przez IPN o składanie nieprawdziwych oświadczeń lustracyjnych i też nomen omen wicestarosta Lesępoleński, pan Jan Spirka również został oskarżony i tutaj nie mamy pewności nawet, czy ten proces się skończył. Na pewno w tym roku była jego kontynuacja, a rozpoczął się w zeszłym. Nie wiadomo, jak się skończył. Czyli faktycznie ta cała machina, jeżeli ona ruszyła, sprawdzanie oświadczeń lustracyjnych, ilu jest samorządowców, którzy te oświadczenia składają, ile tych oświadczeń lustracyjnych należy sprawdzić, to jest niesamowita praca, którą muszą wykonać w myśl prawa prokuratorzy IPN-u i to na podstawie czasami, tak jak w przypadku Stanisława Skai, kopii akt, które i tak zostały zniszczone, ja sobie zapisałem, z uwagi na niewielką wartość operacyjną.
Tak.
No ale to w skali kraju mamy wiele takich przypadków.
Czyli...
Niedawno przecież, przypomnę, była bardzo kontrowersyjna sprawa wybitnych publicystów Tygodnika Powszechnego, którzy też zostali oskarżeni przez Romana Graczyka w jego publikacji na temat relacji między Tygodnikiem Powszechnym a SB o to, że byli tajnymi współpracownikami, ponieważ zostali zarejestrowani.
Mhm.
Tyle, że sam fakt rejestracji nie przesądza dokładnie niczego, bo nie ma poza tym żadnych innych dokumentów wskazujących na to, że ci ludzie mają cokolwiek na sumieniu.
No, dodać należałoby jeszcze, że czasami niektórzy byli rejestrowani wbrew ich woli, a nawet po to, żeby wrobić, mówiąc kolokwialnie, osoby, które były wrogimi dla systemu, który panował w PRL-u. Czyli osoby na przykład działające w Solidarności próbowano wrobić w agenturę.
No ale my kompletnie sobie w Polsce nie radzimy z tą lustracją i
I chyba już za dużo czasu minęło, żeby sobie z nią poradzić.
chyba za dużo czasu minęło, kosztuje to ogromne pieniądze. Ja nie wiem, czy jest sens jeszcze.
A poza tym chyba to uwikłanie polityczne jest też tutaj czymś bardzo niedobrym, bo gdyby zajmowała się tym jakaś niezależna instytucja, którą uznawalibyśmy wszyscy za autorytet.
To jest też kluczowa sprawa.
Ale ja nie wyobrażam sobie takiej instytucji.
No więc właśnie, ale my zawsze mamy podejrzenie, my zawsze mamy wątpliwości, czy na pewno to jest czyste, czy na pewno to jest prawdziwe, czy nie chodzi o to, żeby kogoś umoczyć, żeby komuś zrobić krzywdę.
A poza tym to jest troszeczkę na wariata robione, skoro na przykład wspomniany przeze mnie Tadeusz Zaborowski, informacja o nim znalazła się w Biuletynie Informacji Publicznej IPN-u, a sam prokurator IPN-u powiedział, że zamieszczenie tam osoby i napisanie, że współpracował, nie przesądza o niczym. No to zastanawiam się, po co ta informacja ujrzała światło dzienne.
No po co?
Skoro bez wyroku Sam prokurator mówi, że jeszcze to o niczym nie przeświadcza, a informacja została umieszczona w internecie, każdy mógł to przeczytać, wpisując w zasobach IPN-u nazwisko Tadeusz Zaborowski, dowiadywał się, że według IPN-u był tajnym współpracownikiem. Jest to kompletnie nieprzygotowane.
No ale zobaczmy, jak rusza proces starosty Skai. Świadkowie zeznają, że go nie pamiętają. Sam IPN twierdzi, że oświadczenie lustracyjne jest zgodne z prawdą. Nagle 2 miesiące później, nie mając żadnych innych dowodów, ani nawet też żadnych innych poszlak, składa akt oskarżenia przeciwko staroście. No skąd to się bierze? No, zeznania świadków się nie zmieniły. Oni zeznali podczas procesu, że nie pamiętają. Nawet ci agenci, którzy mieli werbować Feliksa, TW Feliksa do współpracy, też nie pamiętają starosty Skai. No, nie dowiadujemy się prawdy, a mamy taki trochę niesmak odnośnie tych oskarżeń, które tak łatwo są rzucane i później brakuje ich udowodnienia.
Mnie to trochę przypomina Dziki Zachód, wiecie? Naprawdę.
Tak.
Jest mąż, to nie był szeryf, nie był sędzia. Jakaś taka nazwa ciekawa panowała na osobę, która po prostu mogła wszystko. Stawał człowiek, drugi mówił, że ten jest winny, no to okej, to go wieszamy. No i zapadał wyrok, momentalnie został wykonany i w zasadzie robotę miał pan Grabarz. I tak może po trosze to teraz wygląda. Nie rozstrzygniemy tego pewnie, ale jak Michał, zgadzam się z tobą, że to chyba już jest za późno na to, żeby przeprowadzić jakąś sensowną lustrację i rozliczyć za współpracę z agenturą osoby, które rzeczywiście współpracowały.
I czy to ma wpływ na ich dzisiejszą działalność polityczną albo publiczną, to...
Tego pewnie i tak nie rozstrzygniemy. Jeszcze słowo o prawyborach, które się odbyły. Mówiliśmy, że przy wątpliwej jakości nagłośnieniu tego wydarzenia nie będzie ono udane i to nie satysfakcja z mojej strony, ale rzeczywiście mogło to wyglądać lepiej, a tak 300 parę osób wzięło udział w chojnickich prawyborach, które odbyły się w tę sobotę na rynku. Dużo, mało?
No ale pytanie, czy jest to wina organizatorów, których oczywiście oceniliśmy wcześniej, że mogli się lepiej przygotować, mogli lepiej rozpropagować swoją akcję.
Mhm.
Czy też jest to wina nas wszystkich, społeczności chojnickiej, która nie wiemy, czy pójdzie w ogóle na prawdziwe wybory, czy będzie zainteresowana.
Może wina klasy politycznej,
Może wina klasy politycznej.
bo tak naprawdę się rzeczywiście niewiele zmienia. Cały czas występują te same twarze i w skali kraju można powiedzieć, że no, jest sporo osób, które nie chciałyby, żeby te osoby dalej występowały, reprezentowały nas jako naród w parlamencie, a te osoby się powtarzają.
No ale jednocześnie nie mamy gwarancji, że te osoby, które nie chcą, żeby był ten zabetonowany, jak mówi pięknie Janusz Palikot, układ, że one pójdą na wybory i będą głosowały na kogoś innego.
No właśnie, tą frekwencję na tych prawyborach musimy też oceniać z perspektywy późniejszej frekwencji w wyborach tych już takich prawdziwych.
Ja raczej w Chojnicach bym się o frekwencję nie obawiał, bo ona zawsze była dobra i podejrzewam, że wstydu nie będzie.
Powyżej średniej krajowej.
Optymista.
Tak, gorzej będzie z jakością nie, ale gorzej będzie w innych regionach kraju.
Z jakością.
Ja się naprawdę obawiam tej frekwencji w tym roku przy tych wyborach, bo naprawdę Polacy nie wiedzą, na kogo głosować, bo nie ma jakiejś takiej jakości politycznej, nikt jakoś nie ma wyrazistych poza Palikotem i Korwinem Mikke, nie ma żadnych wyrazistych postaci. Kiedyś Roman Giertych ciekawą rzecz powiedział, już nie będę go tutaj cytował, ale ja myślę, że to teraz, ja bym się, wtedy nie, teraz bym się z nim zgodził, że to jest jakieś takie bez kontrastów. Ta polityka nie może być taka bez kontrastów, taka jałowa, a ona teraz tak wygląda moim zdaniem.
No Janusz Korwin-Mikke mówił, że oni się w zasadzie banda czworga, jak to określił, niczym się nie różni, więc nie ma znaczenia, kto dojdzie do władzy.
No i może Polacy też to czują.
I być może. I nie ma programu. Jest walka na to, kto się z kim pokaże, co zje, przy jakiej okazji. Ktoś wyciąga paprykarza, a ktoś inny pokazuje, że na stacji benzynowej popija kawę z plastikowego kubka i je hot doga zwykłego. I na tym polega nasza kampania.
Ale program pokazuje jakiś taki, moim zdaniem, chociaż nie chciałbym tu nikogo faworyzować, bo nie kompletnie mi nie o to chodzi, ale jakiś program to chyba najbardziej konkretny pokazuje Palikot dzisiaj, bo on mówi o tych sprawach.
No jest bardzo wyrazisty, prawda?
Tak, ja przepraszam bardzo, ale...
Tyle, że był w strukturach PO, mógł coś pokazać, miał pod sobą komisję, która rzeczywiście przyjazne państwo, które mogło coś pokazać.
Mhm.
No i niewiele
Nie pokazał.
Tak, ale ja na
zostało.
Więc dlaczego mielibyśmy zaufać?
przykład do mnie nie dotarł żaden, ani jeden argument Platformy, ani PiSu do mnie na dziś w kampanii nie dotarł. Nie wiem, co oni chcą zrobić w Polsce.
Zaprowadzić ład na stadionach przed euro.
A no tak, to rzeczywiście to słyszałem.
Za dwa tygodnie przekonamy się o tym.
Ale to kibiców jest zasługa, że o tym wiemy, a nie raczej
A, no tak, tak.
Będziemy mogli porozmawiać również o Januszu Palikocie, czy się dostał, czy nie. Jeżeli się dostanie, to będzie przynajmniej, może nie będzie lepiej, ale będzie wesoło, jak to kiedyś jeden z polityków powiedział.
ciekawiej.
Ale Janusz Palikot ostatnio spoważniał.
Zdecydowanie. Ale to też może być poza na czas <laughs> kampanii wyborczej.
Poważnieją ludzie w wyborach, tak.
A, to tak, to tak.
Dziękuję serdecznie za przybycie do studia. Dzisiaj trochę dłużej rozmawialiśmy, ale było warto. Maria Eichler, Gazeta Pomorska i Michał Rytlewski, Czas Chojnic.
Dziękuję.
Dziękuję.
Andrzej Drelich, do usłyszenia.
Weekend FM.